Jak to jest być księgowym, dobrze?
Wie pani, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w księgowości najbardziej, powiedziałbym, że przedsiębiorców. E, Przedsiębiorców, którzy zawsze potrafili mi wytłumaczyć, że księgowa kolegi wie lepiej. I to ciekawe, e, to właśnie takie przypadkowe tłumaczenia wpływają na nasze życie. E, Chodzi o to, że kiedy przestrzega się pewnych przepisów, nawet pozornie sensownych, bywa, że nie znajduje się zrozumienia u ludzi, e, których, by tak rzec, których te przepisy dotyczą. Ja miałem szczęście, by tak rzec, ponieważ je znalazłem. I dziękuję moim klientom, dziękuję przedsiębiorcom. Klienci to faktury, klienci to pytania, klienci to wyzwania. Wielu ludzi pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz, skąd czerpiesz tę radość? A ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie podatków. To ono sprawia, że dzisiaj zajmuję się importem granitu z Indii, a jutro, kto wie, dlaczego by nie, oddam się innemu klientowi i będę od choćby rozliczał, znaczy P I T roczny.